Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy towarzysze. Z tej strony pewnie Koil A K Michał i witam was w dość nietypowym filmie, ponieważ w dzisiejszym filmie postaram się wyrazić jak najbardziej jasno, jak najbardziej ciągiem swoją opinię odnośnie yy, nastałej sytuacji w obliczu pandemii koronawirusa, A K A COVID dziewiętnaście. Ehm, co mógłbym powiedzieć? No, zacznijmy może od samych podstaw, gdzie to się zaczęło, jak to się zaczęło. E, Co ja o tym myślę? Ano, w sumie powiem wam tak, zaczęło się to w Chinach. Nie zdziwię się, jak po prostu Chińczycy próbowali wynaleźć albo jakąś szczepionkę nową na jakąś chorobę, albo po prostu planowali, robili jakieś eksperymenty genetyczne i po prostu przez przypadek wypuścili po prostu coś, co nie było prawdopodobnie dokończone i nazwano to teraz COVID dziewiętnaście. Nie zdziwię się, jeśli to dziewiętnastka coś oznacza. Um, ale na razie tego nie wiemy i powiem wam tak. Um, zacznijmy może od tego, jak to się rozprzestrzeniało na świat. Dlatego zajrzyjmy sobie na mapkę. E, otóż tak, zaczęło się to wszystko w Chinach. E, jak widzicie, Chiny, no zobaczmy sobie aż nawet na obecną liczbę zarażonych. E, I powiem tak, obecnie na tą chwilę jest potwierdzonych osiemdziesiąt dwa tysiące, zgonów jest aż cztery tysiące, a ozdrowień siedemdziesiąt siedem tysięcy. Nie będę się teraz rozwodził nad moral, moralizowaniem tego, ile jest tu zgonów, jak to jest straszne, bo chyba myślę, że każda myśląca istota to wie. Um, zacznijmy może od tego, jak to się rozprzestrzeniało. W pierwszej chwili kraje myślały, że Chiny opanują sytuację bardzo krótko, bo to się rozpoczęło w jednym mieście, pamiętam. I myśleli, że a, na pewno władze w Chinach opanują to, żeby to się nie rozprzestrzeniało. Niestety zapomnieli, że Chiny to jest ogromny naród. Chińczyków jest naprawdę mnóstwo i zapomnieli, że są turyści, którzy chcą wrócić do domu i takie tam inne sprawy. No i właśnie tak się rozpoczęło World Tour koronawirusa. <laughs> Jakkolwiek by tego nie nazwać. Mądrze o dziwo zachowała się Korea Północna. Co ciekawe, według wielu oczywiście nawet nie zwrócili uwagi pewnie na to, ale gdy w Chinach od razu wykryto yy, koronawirusa, pierwsze przypadki zachorowania, w Korea Północna od razu zamknęła granice. Czy to lądowe, powietrzne oraz morskie. No powiem tak, yy, bo dość rozsądne posunięcie mimo wszystko. Wiem, co teraz myślicie, rozsądek i Korea Północna, haha, bardzo śmieszne. No, w wielu przypadkach można tak powiedzieć, aczkolwiek w tym, no, zbytnio nie, bo tutaj naprawdę e, dobrą decyzję podjęli. Na przykład ich bracia z południa, no, <clears throat> spójrzmy sobie na nich.
No, no, o wiele gorzej na przykład, tak? No ale dobra, nie będziemy się teraz rozwodzić tutaj nad konfliktem tutaj. Spójrzmy sobie może na bliższe nam tereny, na Europę. Co tu się zadziało? Ano, chociażby sytuacja we Włoszech, każdy wie jak wygląda, jest to straszne, spowodowane tym, że w większości we Włoszech jest ubóstwo i po prostu... No wiem, że pewnie wielu z was teraz pomyśli, że a, przecież no nie, no Włochy przecież były pod planem Marshalla, przecież były w tej lepszej strefie. Ano, nie do końca. Nie, to, to nie jest takie piękne, jak się wam wydaje. Mm, obecnie niestety na tą chwilę we Włoszech, spójrzmy sobie w ogóle. Idziemy na jakąkolwiek prowincję, zobaczmy sobie. No, sto, tysiąc, tfu, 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 sto siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa zachorowania, ozdrowienia, czterdzieści siedem tysięcy pięćdziesiąt pięć i zgonów aż dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt. No, um, dlatego chociażby nie wierzę w to, jak ktoś mówi, że <laughs> Włochy były w lepszej sytuacji po drugiej wojnie, jak teraz zobaczcie, że nadal tam jest ubóstwo i nadal po prostu ludzie e, chorują. W ogóle we Włoszech to była tragedia, co tam się stało. Wiele osób we Włoszech mówiło, że nigdy tak źle nie było, nawet po drugiej wojnie światowej było lepiej, więc pozdro w ogóle. Natomiast odnośnie tego, jak postępowali ludzie na początkach pandemii i potem jak się ona rozwinęła. Ano, różne kraje miały różne sposoby. W większości były podobne, no bo przecież W H O, czyli World Health Organization, czy albo jak po polsku chcemy mówić, to Światowa Organizacja Zdrowia, po prostu szybko wysunęła w miarę te pięć zasad, którymi swoją drogą wypadałoby, żebyście się kierowali, żeby myć ręce, zasłaniać się łokciem, kiedy kichacie, twarzy nie pokazywać, ani nie dotykać, zachować odległość i zostawać w domu jak tylko często się da. Tak samo jak od szesnastego kwietnia, kwietnia pewnie źle mówię, nie? Pozdro dla mnie. A nie, dobrze mówię. Od szesnastego kwietnia po prostu jest nakaz noszenia maseczek. Także jeśli ktoś nie nosi maseczki, a właściwie zaraz to omówimy, jeśli ktoś nie nosi maseczki, to w sumie, no dobra, nie będę przeczył. Po prostu powiem teraz może lepiej o swoich obserwacjach i zamiast... Szkoda, że tak niepotrzebnie przedłużałem to, ale po prostu no. A propos jeszcze obserwacji, bo teraz omówię dwa kraje, konkretnie nasz, Niemcy oraz U S A. Nie będę rozwodził się nad innymi, po prostu powiem te, które według mnie zachowały się nie tyle co śmiesznie. Akurat nasz kraj omówię dlatego, że to nasz kraj, w końcu Polska.
E, omówię jeszcze może Wielką Brytanię, bo w sumie też warto by było to omówić. E, I oczywiście zacznijmy od nas. Otóż tak, obecnie w Polsce jest zarażonych potwierdzonych dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt trzy. Eee, ozdrowiałych jest tysiąc sto trzydzieści trzy, zgonów trzysta sześćdziesiąt dwa. Eee, powiem wam tak, e, patrząc na to, bo wiecie, czasami po prostu muszę wyjść, pomóc w zakupach, albo to muszę coś załatwić na szybciutko, e, nawet w czasie epidemii. I jadę sobie samochodem i widzę, kurczę, grupki ludzi chodzących bez masek, albo po prostu chodzących sobie od tak, nawet bez konkretnego celu, nawet jeśli są w maskach. I tak sobie myślę, dobra, ludzie z psami są usprawiedliwieni, chociaż też widziałem takich totalnych kretynów, którzy na przykład chodzili bez e, w ogóle maski z psem, także pozdro. E, I powiem tak, jak bardzo rudym idiotą trzeba być, żeby chodzić bez maski z psem, albo na przykład chodzić w grupach bez masek. No to jest po prostu... I co z tego, że nakaz jest od szesnastego? Wcześniej było mówione, chodźcie w maskach. Wcześniej W H O ostrzegało. Co? Ano ludzie sobie to lekceważyli. Na różne sposoby. E, najlepszym przykładem w sumie oczywiście są e, środ-, środowiska imperialistyczne pokroju Wielkiej Brytanii oraz Stanów Zjednoczonych, bo tam dopóki epidemia ich nie osiąg-, nie dosięgnęła, nie zaczęła ich dosyć mocno e, kłuć, e, a raczej jej skutki, e, chociażby e, do ekonomii zaraz przejdziemy, ale ich skutki e, oraz to, ile ludzi ginęło. No, powiem wam szczerze, że to jak zwykle państwa tak wszechobecnego Zachodu zawsze miały niektóre rzeczy kompletnie gdzieś. Obecnie w ogóle spójrzmy sobie na przykład na imperialistów tutaj w U S A. Zobaczmy sobie. No, pokaźne liczby, nie sądzicie? Znaczy, czym to jest spowodowane? Nie zapominajmy, że większość ich, ich tamtejszej populacji jest otyła. To też wzmaga to, że są zachorowania, zwłaszcza, patrzcie, zachodnie wybrzeże, tfu, wschodnie wybrzeże, przepraszam, nie umiem już po prostu e, mówić. Patrzcie, w większości, no co, na wschodnim, a zachodnie, no, patrzcie, że nawet nie tak źle w przeciwieństwie do e, wschodniego po prostu wybrzeża. E, dlaczego? Ano, chociażby dlatego, że tutaj są te główne ośrodki kulturalne oraz chociaż ciężko nazwać ich kulturę kulturą, no ale jakaś tam zawsze jest, nie?
Natomiast jeśli chodzi o Brytyjczyków, których bardziej szanuję trochę swoją drogą, ale to tam złośliwości na bok, u nich sytuacja wcale nie jest lepsza, bo <laughs> patrzcie, ile tego jest. To jest potwierdzone sto dwadzieścia tysięcy przypadków ponad, tak? No to jest straszne, nie mówiąc już o szesnastu tysiącach zgonów. To jest też, patrzcie, wysoko rozwinięty kraj, tylko akurat tutaj nie chodzi o to, że jest bieda, bo nie ma tam biedy. Tutaj chodzi po prostu o to, że jest cholera ciasno. Um, I kurczę, to trzeba przyznać, jest u nich ciasno. I naprawdę, jeśli o to chodzi, to nie wiem, jak tam było na początku epidemii. Wiem, że e, podobnie jak Niemcy, swoją drogą do Niemców e, zaraz też dojdziemy. W ogóle zajrzyjmy sobie jeszcze na chwilę do Niemców, mm, ponieważ wypadałoby to też e, przytoczyć, kiedy już mówimy o tych dwóch krajach. E, w Niemczech jest lepiej, ale i tak, e, no, możecie sobie nawet teraz chwilę popatrzeć, porównać. No, <laughs> patrzcie, że w Wielkiej Brytanii nie ma ani jednego przypadku, który by ozdrowiał. No, słabiutko. Chociaż w sumie, wiecie, Brytyjczycy, pamiętajcie, że mają tą swoją ukochaną zieloną wyspę. Nie mówię tutaj o e, Irlandii czy tamtego. Po prostu mają taką strefę komfortu u siebie, że są oddzieleni od e, Europy, e, przynajmniej nie ma połączenia lądowego. Mm, I po prostu, no, niby mają tą swoją strefę komfortu, ale no, wiecie. A Niemcy na przykład y, swoją drogą wykazali się totalnym y, w ogóle beztroską na początku epidemii, ponieważ w Niemczech na początku epidemii nie było aż tak, tfu, pandemii, przepraszam, złego słowa używam. E, na początku pandemii w ogóle w Niemczech e, było nawet spoko i oni zachowali się tak kompletnie w ogóle bez przemyślenia żadnego, jak totalni, kompletnie w ogóle idioci, bo nie zastosowali się do wielu e, po prostu zaleceń Światowej Organizacji Zdrowia. W ogóle myśleli, że u nich będzie spoko. No, to widzą to spoko. sto czterdzieści dziewięć tysięcy zarażonych prawie, ponad. No to jak to wygląda w praktyce? Potem jak się zaczęło robić gorzej, to przynajmniej otworzyli oczy i przynajmniej dzięki temu osiemdziesiąt trzy tysiące osób wyzdrowiało. No ale patrzcie, ile osób musiało umrzeć, żeby yy, po prostu, żeby się ogarnęli. No, cztery tysiące sześćset czterdzieści dwa. No, dużo. I w sumie to mnie najbardziej boli. To ta ludzka głupota i swoją drogą, a propos jeszcze ludzkiej głupoty i tego, co się dzieje.
Niektórzy mają dziwne sposoby lub po prostu różne na to, jak spędzać czas podczas takowej epidemii, tfu, pandemii. Zacząłem powtarzać jedno słowo, pozdro dla mnie, nie? No ale jakoś spróbuję już dokończyć ten odcinek. Podczas takiej epidemii ludzie zaczęli robić czy to bardziej mądre rzeczy, czy bardziej kreatywne, czy mniej. Natomiast wnerwiają mnie ludzie, którzy nagrywają filmy o koronawirusie i strasznie jadą szefa W H O i w ogóle Światową Organizację Zdrowia kompletnie jadą. Chiny jadą, bo przecież to wszystko ich wina, że przez, przez przypadek wyciekło im coś takiego. I w sumie wiecie co? Jestem ciekawy, czy ludzie by tak naskakiwali, gdyby to zrobiło jakieś państwo Zachodu. Pewnie nie. Pewnie nie. Chociaż pewnie ci, którzy by myśleli, pewnie by naskakiwali na nich tak samo, no ale tak czy siak, oczywiście przecież wiecie, niektórzy też zwalają to na komunistów, jakby yy, ideologia, którą się ci ludzie kierują w partii rządzącej w Chinach, miała tutaj coś do gadania w ogóle. Yy, a niektórzy po prostu, nie wiem, robią bardziej inteligentne rzeczy, pokroju na przykład, nie wiem, spędzają czas, sobie odpoczywają, bo w końcu mają do tego sposobność. Yy, Natomiast przejdźmy teraz może do omówienia tego, co, jakby to powiedzieć, ludzie, jakby to powiedzieć, no, po prostu jak to się ma z tą, taka ta ludzka mentalność podczas pandemii oraz do ekonomii. Ano, ma się to tak, że niestety nie zdziwię się, jak dużo osób potraci pracę na przykład. Albo nie zdziwię się, jak dużo osób wpadnie w depresję. Nie mówiąc już o tym, że chociażby już niektórzy wpadają. <laughs> I w sumie tutaj też należy wspomnieć o tym, że są, jest parę typów osób podczas tego czasu, ponieważ są osoby, które na przykład mają na to totalnie wywalone, tak jak ja, i po prostu stosują się do zaleceń i nie popadają w jakieś skrajności, a są osoby, które totalnie popadają w skrajność, którzy panikują i no robią sobie w ten sposób krzywdę, no co tu dużo mówić. A są osoby, które na przykład stosują się do tego, tylko że strasznie są znerwicowani, bo myślą, że to już w ogóle koniec świata, że ojeju, co to będzie i co to w ogóle nie będzie i tak dalej, nie? Ale są też tacy, o których zresztą tutaj już wspominałem, że po prostu wychodzą sobie, mają to wszystko gdzieś, nawet się nie stosują do tego. I tacy ludzie po prostu są, nie wiem, czy gorsi dla siebie, czy gorsi dla tych, którzy próbują się przed tym uchronić, bo po prostu no nie wiem, co tymi ludźmi kieruje, naprawdę. Jak trzeba po prostu być, nie wiem, Dobra, nie będę już tutaj złośliwości na bok, jak już mówiłem. Mm, powiem tak, yy, jeśli chodzi o to, to pamiętajcie, że to nie jest pierwszy ani ostatni przypadek w historii, że takie rzeczy się dzieją, że jest pandemia na cały świat, jakiegoś yy, ochyctwa po prostu. Pamię- przypomnę wam chociażby epidemię czarnej śmierci. Co, dlatego, dlaczego epidemię? Bo była tylko w Europie, nie była na całym świecie. E, albo na przykład epidemię grypy hiszpanki. No, straszne choroby. W ogóle jedną trzecią Europy wybiła chociażby e, czarna śmierć, czyli jakiejś dżuma wywołana e, po prostu przez bakterię, której niestety nazwę oczywiście musiałem zapomnieć. Pozdro dla mnie. <laughs> Także e, szybkie e, przypomnienie u wujka Google. E, I zaraz się widzimy z powrotem. Także po krótkim przypomnieniu chodziło mi tutaj oczywiście o bakterię dżumy tymieniczej, która wywołała epidemię w Europie, dzięki której zmarło, tak jak już mówiłem, jedną trzecią kontynentu. E, aczkolwiek tutaj będzie kolejne e, nawiązanie, ponieważ obecnie w większości umierają ludzie, którzy albo są niedożywieni, albo starzy, albo na przykład po prostu palą lub piją. To się też odnosi do tego, co się dzieje w Polsce, ponieważ też są ludzie, którzy piją i palą, albo są po prostu grubi. No i w ten sposób też, no, niestety, ale chorują. No i ma, ma, albo mają większe szanse, tak. I to też y, wtedy akurat to było spowodowane y, systemami, które były w Europie, a to obecne jest spowodowane sytuacją ekonomiczną niektórych krajów, albo po prostu ludzką głupotą. E, no ale tak, no powiem tak, jeszcze tak a propos, e, już praktycznie na zakończenie. Mogę wam tylko powiedzieć tyle, że według mojej opinii może to potrwać jeszcze z rok. Nie myślę, żeby to trwało dwa lata. Nie wykluczam żadnej z tych możliwości, bo to pewnie mogłoby potrwać jeszcze spokojnie dwa lata. No ale myślę, że to potrwa co najwyżej rok, bo pamiętajcie, że wszystko jest skupione na tą chwilę na tym, żeby rozwiązać ten problem. Yy, aczkolwiek no pamiętajcie o tym, żeby stosować te pięć zasad, żeby po prostu nie być w gronie tych yy, po prostu ludzi, którzy se wychodzą i lekceważą wszystko. Pamiętajcie, że to nie wpadać w panikę, ale jednak nie lekceważyć tego od tak. No i nie zapominajcie, żeby podzielić się opinią oczywiście w komentarzu. Jeśli się oczywiście ze mną nie zgadzacie, to nie wiem, zapraszam do dyskusji, a jeśli się ze mną nie zgadzacie, to też zapraszam do dyskusji. Ja z chęcią porozmawiam, chociaż czy to na Discordzie, czy coś. Nie zapomnijcie oczywiście, jeśli wam się oczywiście film spodobał, jeśli uważacie, że moja opinia była dość merytoryczna, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji na kanale. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Ciao!